Wyskoczył, stary, od razu mnie
Awkę miałeś?
Mariusz, ty masz pakę.
Oskar.
Nie wiem, ale stary ledwo wyskoczył od razu.
Widział cię.
Dobra, widzieć mnie widział, stary, ale... On się ledwo wychylił, już dostałem, stary. On nawet nie przycelował dobrze. Stary, takich quickscope'ów nikt nie robi.
Pasza.
Dobra.
Nie znasz się.
Pasza, kurwa. Pasza ma 4000 godzin, gościu ma 100 godzin tylko przegranych. Jeszcze 1.6 co tego licząc, stary.
Może smurf.
No pff.
Zrobicie cokolwiek, ja mam P90 i 20 HP.
Nie no, po prostu na szorcie koleś jest na szorcie, patrzy długą. Ja pierdzielę, jeszcze z P93 heady mi sprzedał.
Na short.
Aha.
No.
AWP, AWP na respie ceteków.
Tutaj boli.
AWP na respie ceteków, tam ze
Nie.
Jezu, nie zauważyłem jej, jaki fart.
skrzyniami.
Uważaj, z tą paką! Jezus.
Plantuj, możesz, plantuj. Albo nie.
Gala jeden. Nie obity.
Co? Jezu.
Ja pierdolę, Mojżesz.
Co? Nie wiem.
Ty masz pojęcie, co teraz zrobiłeś?